Cześć! Twoje dziecko ciągle wierci Ci dziurę w brzuchu o pitbike'ach? Cały czas pokazuje coraz to inne filmiki i zdjęcia motocykli, o których marzy? A Ty nawet nie wiesz, co to jest pitbike? Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć więcej o mini motocyklach, powiedzieć, dlaczego warto je kupić i na co zwrócić uwagę. Zacznijmy więc od początku. Co to są w ogóle te pitbike'i? To mini motocykle przeznaczone do jazdy zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Różnią się od zwykłych motocykli przede wszystkim wielkością, rozmiarem kół, no i oczywiście przeznaczeniem. Gdzie można na nich jeździć? Przede wszystkim na torach, zarówno asfaltowych, jak i offroadowych, na placach i miejscach przeznaczonych specjalnie do treningu, na polankach, polnych drogach, ale nigdy po drogach publicznych. Pitbike'owa moda opanowała już cały świat i na mini motocyklach jeżdżą dosłownie wszyscy. Od kilkuletnich dzieci, które zaczynają swoją przygodę na motocyklach z bocznymi kółkami, przez nieco większe spalinowe i elektryczne motocykle, a na wielkich maszynach dedykowanych zarówno dla dziewczyn, jak i chłopaków kończąc. Pitbike'i to idealna baza do stawiania pierwszych kroków na motocyklu. Niektóre z nich wyposażone są w półautomatyczne skrzynie biegów, więc nauka ruszania, hamowania i zmiany biegów to czysta przyjemność. Jednak są również bardziej zaawansowane konstrukcje przeznaczone już stricte do wyścigów. Tutaj nie ma kompromisów, jeżeli chodzi o trwałość, moc, osiągi i niezawodność. Pasji do motocykli nie da się stłumić. Można jedynie odwlec w czasie zakup pierwszego motocykla. A kiedy on nastąpi w późniejszym wieku, najczęściej nowy kierowca stawia na mocną maszynę, która w połączeniu z brakiem podstawowych umiejętności jazdy prowadzi do niebezpiecznych sytuacji na drodze. Dlatego warto umożliwić dziecku realizowanie swojej pasji lub nawet zarazić ją miłością do pitbike'ów. Jazda na pitbike'u to nie jest tylko siedzenie i odwijanie manetki gazu. To również wysiłek fizyczny, który pozwoli zachować dziecku odpowiednią kondycję i poprawi również jego stan psychiczny. Pitbike'i to ogromna społeczność, w której dzieci bez problemu znajdą sobie nowych kolegów i nowe koleżanki. To pozwoli świetnie im spędzać czas na świeżym powietrzu podczas treningów czy nawet zawodów. Pitbike'i uczą również dyscypliny, ciężkiej pracy, no i przede wszystkim dobrej organizacji czasu. Potrzeba pogodzić treningi z lekcjami i obowiązkami w domu. Mam nadzieję, że przekonałem Was, że warto kupić pitbike'a. A teraz przejdźmy do tego, na co zwrócić uwagę, kupując właśnie pierwszy mini motocykl. Najważniejszą rzeczą jest nie kupowanie motocykla na wyrost.
Częstym błędem rodziców jest kupowanie większego motocykla, no bo przecież za pół roku młody trochę podorośnie i będzie gotowy do jeżdżenia. Nic bardziej mylnego. Możemy zrobić mu tylko większą krzywdę i zniechęcić go do jazdy. Najważniejsze jest, aby dziecko bez problemów dosięgało do ziemi, no i motocykl nie był dla niego za mocny. Oczywiście większość sprzętów wyposażona jest w ograniczenie otwarcia przepustnicy, dzięki której możemy regulować prędkość maksymalną, no i przyspieszenie motocykla. Czasami lepiej jest kupić motocykl nawet na pół roku czy kilka miesięcy, żeby nasz młody adept mógł postawić pierwsze kroki i ze spokojem nauczyć się jeździć i po prostu mieć z tego ogromną frajdę, bo motocykl będzie dla niego łagodny i nie będzie chciał mu zrobić krzywdy. Świetną sprawą w motocyklach pit bike jest opcja wyboru motocykli z półautomatyczną skrzynią biegów. Co to oznacza? Że wystarczy na nie wsiąść, dodać gazu i już możemy jeździć. Nie trzeba przechodzić skomplikowanego procesu nauki ruszania czy zmieniania biegów. Od razu można czerpać frajdę z jazdy, uczyć się hamować, przyspieszać, no i zakręcać. Z kolei dla zawodników z większymi aspiracjami są manualne skrzynie biegów ze sprzęgłem, więc możemy nauczyć się jeździć już jak na dużym motocyklu. Stawiając na motocykle pit bike, nie musicie od razu decydować, czy ma być to przygoda z offroadem czy z asfaltem. Na początku wystarczy komplet innych opon i możemy sprawdzić, czy ciągnie bardziej nas w teren, czy do wyścigów płaskich. Gama pitbike'ów jest ogromna i każdy bez problemu znajdzie w niej coś dla siebie. Warto jednak zwrócić uwagę na wyposażenie tych motocykli, bo nawet z pozoru identyczne modele różnią się detalami, a jak wiadomo, to właśnie one sprawiają największe różnice. Bo możecie wybrać bardziej wyczynowe motocykle, które posiadają zawieszenie z regulacją, lub prostsze w obsłudze motocykle z klasycznym zawieszeniem bez regulacji. Kolejną cechą różniącą motocykle może być ich rozruch. W niektórych motocyklach znajdziemy elektryczny rozrusznik, który pozwoli odpalić motocykl nawet samodzielnie dziecku. Większość pitbike'ów uruchamiana jest jednak za pomocą Kickstartera, znanego większości jako kopka. Jeżeli obejrzeliście wszystkie filmiki na naszym kanale, sporo już wiecie. Jeżeli chcecie jednak wiedzieć jeszcze więcej i mieć pewność, jaki pitbike będzie najlepszy dla waszego dziecka, koniecznie odwiedźcie najbliższego dealera i sprawdźcie, czy w okolicy nie macie jakiejś wypożyczalni motocykli pitbike. Jest jednak jedna rzecz, o której muszę wam powiedzieć. Pitbike'i są zaraźliwe. Jeżeli kupicie pitbike'a swojemu dziecku, to gwarantuję wam, że sami spróbujecie jeździć i będziecie chcieli kupić takiego również i sobie. To pozwoli zacieśnić wam rodzinne więzy i wspólnie spędzać dużo czasu na świeżym powietrzu w całej Polsce, bo pitbike'i już opanowały nasz cały kraj i miejsc do jeżdżenia jest coraz więcej, tak więc sprawdźcie koniecznie, czy w waszej okolicy nie ma już gotowego toru.
To co? Przekonałem Was do pitbike'ów? Mam nadzieję, że tak. Jeżeli jednak chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, pytajcie w komentarzach, no i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Widzimy się następnym razem. Cześć!